Okay, do the lesson. Do the lesson and we will learn.
You gotta show the lady.
Okay, go for it.
You hold your partner closer. That's the one. And you get going with the feet. Boom, boom. That's the one.
Merengue?
Merengue.
Thanks very much.
Look for it. <laughs> The best dance, the easiest dance. Merengue.
Nie spodziewaliśmy się lekcji tańca w takim barku. Poszedłem tylko po kawkę. Ale kolos. Z tego drzewa są te łódki wyrabiane. Co byliśmy w Waitangi, pokazywaliśmy taką łódkę. To jest właśnie Kauri Tree. Oni ścinali to drzewo, nie wiem jak. I robili z tego łódki na 100 osób. Takie małe łódeczki, którym przepłynęli z Fidżi do Nowej Zelandii. Kupę. Przypłynął jako pierwszy odkrywca fidżijski, odkrył Nową Zelandię. A mówiła ta pani, ile średnicy ma to drzewo? 8 metrów? 8 metrów, 2000 lat drzewo.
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 Drzewo. Bramka numer 1.
Tu chodź najpierw.
Bramka numer 2. A tam siedzi ząg. Tutaj jest oto wyjaśnienie, dlaczego trzeba myć buciki. Drzewa kauri żywią się poprzez delikatne, kruche roots, czyli korzenie.
Korzenie.
Jak się nastąpa brudnym butem niemytym, to wtedy drzewo kauri upada w ten sposób i wtedy ten pan coś tutaj robi, z tym panem, dwóch panów coś robi, a potem później jakiś pan sam idzie, bo chyba zakopał tego drugiego pana i jeden pan został.
Panem.
Nie wiem. Tak? O to chodziło?
Chyba.
Tamte drzewa, które mijaliśmy, to popierdółki przy tym jest.
No.
Kasia mówi, że dom można było wyrzeźbić w nim. Na pewno, jak nie dwa. Na pięcioosobowej rodziny. Z psem.
I z kotem.
I kot by się nawet zmieścił.